Dobra, widzowie, schodzimy. To jest druga.
To jest druga część, to jest part dwa, wcześniej tak się włączyło telefon, więc trzeba było.
Druga. No co? Robimy. To trzeba zmyć. To.
Uch.
Nie da się tego zmyć.
Ale mocne! Jak to w kamerze widać. O ja.
Nie wiem. Widziałem takie na TikToku. Jak chłop robił takie fajne. Na takich belkach czy coś takiego.
Mogę ja spróbować? Patrz.
O, poczekajcie, widzowie. To jest moja broń, której wam nie pokazałem.
Nowa broń. Taka broń do robienia trików, ale on musi się nauczyć. Nie, nie we mnie. Ej, pomalujemy broń? Broń?
Ja maluję.
Dobra, malujesz broń.
Ole, to zarąbiście wygląda. Jeszcze ten sznurek niebieski jest.
No.
Kurde. Całe, calutkie musi być niebieskie.
Ej, i teraz ściągniesz ten sznurek i to będzie takie ładnie wyglądało.
Tu.
I jeszcze zaraz pomalujemy, jak to wyschnie, to pomalujemy tam, gdzie trzyma.
No. To teraz tu zrobimy. Ej, palec tro...
To odłóż tą delikatnie, tak.
Palec trochę od...
Odłóż to delikatnie.
Palec trochę od tego boli.
I patrz, patrz to teraz, patrz to teraz zrobimy.
Nie, później to zrobimy jak wyschnie.
Kurde bele. Weź to trzymaj.
Później to zrobimy jak wyschnie. Dobra, to teraz robimy tu jakieś graffiti.
Dobra, jak, jak macie pomysł, co narysować, to piszcie w komentarzach, jeżeli zrobi film z włączeniem komentarzy.
Dobra, to... <laughs>
Ty, daj to.
Wiecie co to jest to? <laughs> O, auto! Brum blum.
Dobra, patrz. Bo to jest takie...
Dobra, najpierw kamerzystka robi.
To trzymaj telefon i mnie nagrywaj twarzy. Kurde bele.
To jest kamerzystka.
Żółwik.
Morskie czy zwykły?
Nie wiem, co to za różnica.
O takie, to teraz ja robię coś.
To jest słaby ten spray taki. I on tak bardzo szeroko maluje i...
Nie wiem, co to jest. To jest moje wymyślone... Kurde, popatrzcie. To będzie taki długi myszojeleń.
Myszojeleń.
Patrzcie. Tu są nóżki.
Ej, daj mi jedną deskę.
Myszojeleń.
Podaj mi jedną deskę.
Myszo!
Daj to, trzymaj to.
Dobra.
Trzymaj to! Daj mi deskę.
Narysuj myszojelenia.
Nie, ja rysuję oczko.
Oko będzie rysować.
To jest słabe oko tym sprayem. Ale to się robi puste.
To,
O nie! Jeszcze raz.
to jest lepiej takim normalnym sprayem to robić.
O. Patrz. Patrz na to i teraz. Patrz, dotknij, jakie to jest zimne. To już jest puste.
Dobra, trzymaj to. Się mi po, po, pobrudzą mi się palce, to nic.
I tutaj.
Dobra.
Tak tam fryz. Fryz się trzyma. Tego tak nie widać, tego fryzu ci powiem.
Jeśli chcecie tak,
Zakrywałeś palcem. Widzisz?
jeśli chcecie tak jeden do wygrania, to możecie wygrać, ale nie pusty.
<laughs> Puste opakowanie.
Ej, to by...
Do wygrywania, wygrywajcie.
Ej, to by było fajne jako dzwonek jakiś. Co nie?
Nie wiem, może to do czegoś wykorzystamy.
No, wykorzystamy coś. To teraz to musi nam wyschnąć i...
Palce musimy sobie umyć. Czekaj.
No i może będę pokazywał wam coś z tego, z tej broni mojej. Pa, pa.
No co, może zrobimy jeszcze... Yy...